Muzyka dla samobójców, coś pięknego, naprawdę na to czekałem dzisiaj.
Tak. Tomek Makowiecki, jeszcze raz, wielkie brawa, wielkie brawa, proszę Państwa. A my z Koniem mamy dla Państwa ostatni konkurs wiedzy filmowej. Konkurs jest prosty, lecą jakieś dźwięki tajemnicze związane z filmami i wystarczy zgadnąć, z jakiego to serialu, czy z jakiego słynnego filmu. Mamy dla Państwa nagrody, to jest ostatni konkurs już dzisiejszego dnia. Już niebawem za chwilę kolejna atrakcja muzyczna, zespół Mitch and Mitch. Na zakończenie tego cudownego koncertu, otwarcie Gdyńskiego Centrum Filmowego, a my mamy nagrody w postaci książek, koszulek. Konio jest gotowy.
I samych siebie. Właściwie jesteśmy do wygrania, tak?
Tak, oczywiście.
O, słuchajcie, nagroda główna, Konio i Skiba. Po prostu jeżeli macie na przykład ślub w planie, albo rozwód, albo pogrzeb w domu, można nas wynająć absolutnie za darmo. I to będzie nagroda główna w tym właśnie secie konkursowym.
A przypomnijmy, że czeka nas w finale jeszcze pokaz słynnej, kultowej polskiej komedii Rejs. To wszystko po koncercie Mitch and Mitch. Tutaj będzie można sobie takie nocne kino pod chmurką sobie urządzimy z okazji właśnie otwarcia Gdyńskiego Centrum Filmowego. A póki co zapraszamy trzy osoby. Trzy osoby na scenę. Słuchajcie, to jest ostatni konkurs, ostatnie nagrody. Konkurs jest bardzo prosty. Tak więc śmiało i szczerze, zapraszamy trzy osoby, mogą być trzeźwe.
I właśnie, znaczy ostatnia szansa, aby wziąć udział w takim konkursie. Przypominamy, że nie jest to konkurs na iloraz inteligencji, to nie jest matura z WF-u, także idzie, to ty idziesz na tak?
Można nie mieć matury. Można. Jest pierwszy.
Jest twardziel, słuchajcie, człowiek w zielonej swetrze, bądź katanie, bądź kurtce, w razie wygląda jak wodniczek szuwarek, zapraszamy cię gorąco, chodź do nas.
Brawo, brawo. Brawo, śmiało.
Brawo dla twardziela, idzie i jest.
To jeszcze dwie osoby. Jest kobieta, idzie kobieta.
Kobieta, kobieta, chodź do nas, kobieto, chodź, chodź na scenę, chodź, chodź, jest, tak, podjęła tę decyzję, chodź, chodź, to dobra polska decyzja.
Kobieta chce. Nie, ona siada. Nie, siada. Chodź, chodź, wyślijcie. Chodź, będziesz miała książkę. Tak, tak. Jak mamy na imię?
Aleksander.
Olek.
Mów.
Jest z nami Olek, jest z nami dziewczyna.
Nie rozumiesz po polsku, ja też nie, no problem, kein problem.
Come together, come to me, come to me.
Chodź do nas, dziewczyno, chodź, chodź, kochamy cię, we love you, herzlich willkommen, komm zu Bunker, nie wiem skąd jesteś, ale jest okej.
Chodź, okej. Okej. My też nie umiemy po polsku, też nie umiemy. O, dziękuję.
Cześć, my name is Paul, mama mówi do mnie żabciu, frog, what's your name, baby?
Moszkan. Moszkan.
Moszkan, Moszkan, piękno, Moszkan.
Bardzo dobre imię, dobre. Skiba ma na trzecie imię, tak właśnie Bożkan.
From where you come? From where you come?
Germany.
Germany, o!
To ładne miasto, naprawdę bardzo ładne miasto. Słuchaj, Skiba tam był w 45, także wszystko jest okej. A my potrzebujemy w takim razie jeszcze jedną osobę.
Słuchaj, jeszcze jedna osoba.
Może jest ktoś na przykład z Czechosłowacji, może z Bułgarii, może z Somalii, może z Ruandy. Zapraszamy gorąco do nas, słuchajcie.
Jeszcze jedna osoba.
International, tak.
Czyli jest Olek z Polski, tutaj koleżanka z Niemiec.
My z Kaszub, czyli właściwie z kosmosu. Słuchajcie, ale czy jest jeszcze ktoś z Polski na przykład? Jest pan z Polski, zapraszam pana, tam bliżej z tym zdjęciem, bliżej z nim, tutaj pan se zrobi, tutaj, do nas, tutaj. Śmiało, zapraszamy. Kto jeszcze? Potrzebujemy jeszcze jedną osobę, śmiało. Słuchajcie,
Mogą być dwie osoby, mogą być w sumie dwie. Nie, chociaż no nie, mamy trzy nagrody, trzy książki.
słuchaj, Hłasko mówił, że symetria jest estetyką głupców, dlatego dajmy trzecią jeszcze, no po prostu.
Ale patrz, tak. Trzecią, oczywiście.
Czy ja jednak bym stawiał na trzecią. Czy jest tu jeszcze jakiś świr, co chce wejść na scenę i wygrać książkę?
Ja już wiem, ten mężczyzna, który tutaj, słuchaj, jest od początku, o dziwo śmieje się nawet Konio z twoich dowcipów.
Który to? To niemożliwe.
Chyba jako jedyny rozumie twoje dowcipy. Zapraszamy mężczyznę. Kobieta się zgadza, tak? Może iść.
Ten, co wygląda jak Janusz Palikot, chodź. Janusz, chodź, nie rób scen. Nie, Janusz Korwin-Mikke, też nie rób scen, chodź do nas.
Może jakaś kobieta, patrz, kobieta z Niemiec mówi, że też masz przyjść. Chodź tutaj, mówi. Chodź, chodź.
A może wasz... Idzie, idzie, uwaga, jest, brawo, jest, nareszcie.
Jest.
Kolejny hipster, zapraszamy cię serdecznie.
Cudownie.
0% tkanki tłuszczowej, zapraszamy cię, chodź.
Przyszedł, gdyż nie miał co robić.
Nareszcie, chodź.
Bardzo dobrze. Cudownie, wygląda jak bezdomny.
Nareszcie. Pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko.
Chodź.
Krzysiu, pocałuj pana w nagrodę, że wszedł na scenę.
Okej, jak mamy na imię?
Mikołaj.
Mikołaj, skąd przyjechałeś?
Skąd?
Miejscowy, z Gdyni.
Skąd miałeś na bilet, Mikołaj, mów.
Nie miał daleko.
Na bilet?
Na bilet, na imprezę.
Za trudne pytanie.
A tu się płaci bilety?
A nie widziałeś?
Nie.
Jesteś na gapę.
Trochę.
To uciekaj stąd. Nie możesz tu być.
Okej.
To są człowieku, zaraz przyjdzie policja, ZOMO, Jaruzelski. Też na scenę? Nie, szkoda.
Chodź, chodź, chodź do nas, chodź.
Do mojej garderoby, zapraszam, zapraszam, tamta ostatnia. Nie idź do Skiby, idź do mojej. On ma żonę i dzieci, ja tylko chłopca. Idź tam. No dobra, jest dobrze, mamy tutaj, słuchajcie, parytet prawie, bo tak tutaj dwóch chłopców, jedna dziewczynka, my to nie wiadomo co, w związku z tym proszę.
Okej, dobrze, słuchajcie. Okej, fajna będzie nagroda koleżanki z Niemiec. Książka po polsku, cudownie. Okej, słuchajcie, pytanie dla Olka, pytanie dla Olka.
Tak, pytanie dla Olka. Olek, to będzie kolejne filmowe pytanie związane, dobre filmowe pytanie związane z Katarzyną Figurą.
Filmowe pytanie, filmowe. Ale z głowy weź, z głowy wymyśl jakieś pytanie.
W którym z minionych filmów Katarzyna Figura zagrała Alę, dziewczynę pomagającą krasnoludkom? Masz do wyboru trzy tytuły. A. Killer, B. King Size, C. Żurek.
King size.
Bardzo dobrze, dobra, dobra.
Brawo, brawo! Nie wiemy, skąd miał...
Ale jedyny, który nie wziął, to Konio, musiał ściągawkę spojrzeć. Dobrze, dobrze, teraz pytanie dla koleżanki. Okej, nie, ja zadam pytanie, ja zadam pytanie, ja zadam pytanie.
Ty.
Okej, pytanie brzmi, the question is, Konio looks like Godzilla, Charlie Chaplin or Benny Hill?
Godzilla, oczywiście!
Zgadłaś, zgadłaś, punkt dla ciebie.
Konio najbardziej przypomina Godzillę, cudownie. I pytanie tutaj dla kolegi.
Pytanie dla kolegi. Główna żeńska bohaterka kultowej... Tak, nie, to jest to pytanie, słuchaj. To nie jest to pytanie, człowieku. Polski zdobywca Oscara za muzykę filmową to A. Stachurski, B. Waldemar Pawlak, C. Jan A.P. Kaczmarek. Stachurski.
Stachurski.
Brawo, brawo! Słuchajcie, pięknie.
Znany kompozytor muzyki symfonicznej, Stachurski, oczywiście.
Milion w Rozymie.
Dobrze, no to teraz dźwięki, to teraz dźwięki. To potrzymaj sekundę, potrzymaj, może karteczkę wziąć. Poprosimy kolegę Tomka, żeby, to polecimy światowo teraz. Okej, uwaga, uwaga, dla Olka z hitów filmowych, nie z seriali, z hitów filmowych poprosimy dźwięk numer 7. Hity filmowe, dźwięk numer 7. Bardzo trudne pytanie, jak Państwo się zorientowali. Olek się uśmiecha, czyli nie wie.
Krzyżacy, mówię ci, krzyżacy.
Krzyżacy. O, to jest znane, to jest znane. Okej, dziękujemy Tomku, wszystko stało się jasne. Jest to muzyka z filmu. Można podpowiadać, może publicznie.
Star Wars, Gwiezdne Wojny, już niedługo nowa część.
Gwiezdne Wojny, oczywiście, brawo, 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 brawo.
Brawo, brawo, Olek! Po prostu mówiłem, geniusz, geniusz intelektu, geniusz kumacji.
I pytanie dla koleżanki z Niemiec. Dźwięk 8, dźwięk 8. Dźwięk 8. A niech poleci jeszcze, no już wiemy jaki film, ale...
Chłopi. Jednak miałeś rację, chłopi, tak.
<laughs> Ja stawiam na Klossa.
It's famous Polish love story, Chłopi. Tam jest Jagna Borynowa and Antek Boryna. That's like Skiba and Olek. Spójrz na nich tutaj. Zusammen. Ecology.
To jest niemiecki film o miłości, Hände hoch. Okej, dziękujemy. Więc the answer is...
Brawo!
Titanic.
Oni mówią Titanic, my mówimy Titanic po prostu, ale Titanic, Titanic.
Brawo, brawo, brawo dla koleżanki z Niemiec.
Titanic. In Polish Titanic. Okej, dobrze. Titanic, oczywiście. No to teraz dla kolegi damy coś bardzo łatwego też. Może dźwięk numer 1. Dźwięk numer 1. Uwaga, zawodnik z Gdyni, dźwięk numer 1 poprosimy.
Nie wie, nie wie, myśli.
Pokolenie techno.
Nie, mówi, że nie pamięta, ale czekaj, nie, to teraz nie róbmy ja, nie podpowiadajcie, teraz...
Człowieku, on wziął tyle dropsów w życiu, że myli ciebie z koziołkiem Matołkiem.
Podpowiem ci tylko tak, bohaterem jest kobieta z brodą
O imieniu Marian.
i nazywa się porucznik Borewicz.
Akcja dzieje się na pustyni Błędowskiej.
Patrz, poddaje się, poddaje się.
Mikołaj, nie bądź konformistą. Masz 4 klasy, czuję to wyraźnie.
Okej, dobrze, dziękujemy. I to jest film. Strzelaj, strzelaj, słuchaj, no może trafisz. Janosik, Klos.
Janosik?
Tak, Janosik, oczywiście.
Janosik, brawo!
James Bond.
Janosik na kwasie, oczywiście, cudownie.
Ej, nie, to dajmy, the answer is James Bond, oczywiście, oczywiście, James Bond.
Słuchaj, koleżanka z Niemiec cię zawstydziła.
Bardzo dobrze.
Jest nam naprawdę wstyd, że przynosisz hańbę naszemu narodowi.
Oddaj książki.
Po prostu za chwilę się zdenerwuję, wyłączę światło i wiesz co sobie, prawda? A powiedz, czy jest ci głupio przynajmniej.
No trochę tak, ale przepraszam, to się nie powtórzy.
Słuchaj, następnym razem, jak tak będzie,
Przyznamy.
Dobrze, nie, możecie uratować tylko takie odpowiedź, błyskotliwa odpowiedź na takie pytanie. Jaki film ostatnio widziałeś?
Dawno nie oglądałem filmów. Po prostu sobie wszedłem.
No, fan. No to dobra, no jaki filmik w internecie ostatnio widziałeś?
Ale może się zastanowię.
te panie były ubrane czy nie?
Tak, te panie były ubrane.
A ci panowie?
Też.
Te zwierzęta?
Zwierzęta raczej nie są ubrane.
Mój kot twierdzi, że jest inaczej.
To nie wiem.
Okej, dobrze, nie, no trudno, słuchaj, damy ci nagrodę, mamy 3 książki, możesz sobie doczytać.
Ale Krzysiek, zobacz, ale to jest optymistyczne. Jest ktoś głupszy od nas na tej scenie, to jest niesamowite, <laughs> po prostu.
Patrz, nie, to już się rzadko zdarza.
Warto było siedzieć tu 10 godzin, aby spotkać kolegę. Jak masz na imię?
Mikołaj.
Kocham cię, Mikołaj, niech cię przytulę, bracie, no nareszcie.
Ale weź sobie, no ale trzeba mu wybaczyć, zobacz, no facet wygląda jak hurtownia dopalaczy, no przecież.
Rzecz ludzka.
Wziął mocarza i Jamesa Bonda nie może rozróżnić. Dobrze, okej, no to słuchajcie, nagrody, mamy nagrody, mamy koszulki, okej.
Dobrze, no ale my to mamy. Nagrody, mamy nagrody, mamy koszulki. Słuchaj, książka dla ciebie jest pewnie...
Specjalnie, słuchaj, dla kolegi, specjalnie tytuł Cicha przystań, proszę bardzo. Cicha przystań.
I proszę Państwa, i koszulki.
Koszulki, koszulki jeszcze, konia, dołóż koszulki.
Oczywiście mamy jeszcze koszulkę dla koleżanki z Niemiec, żebyś miała...
Bo przynajmniej nie przeczyta, ale przynajmniej będzie miała koszulkę.
Oczywiście, proszę bardzo, pokaż ją tam, wiesz, w dalekim świecie, wiadomo, emocje, miłość.
Special t-shirt, t-shirt special.
I Olek, to nie jest twój size, ale wiesz.
You are from Kilonia? Kilonia? A, 30 years, a, friendship. A, Friendship, aha, okej.
French, ale jest okej, tak.
You are from city of Kilonia. A pani pracuje w urzędzie miasta w Kilonii.
Cieszymy się, cieszymy się.
Cieszę się.
Pozdrawiamy Kilonię, pozdrawiamy Las Vegas, Gnojewo, Parczewo, pozdrawiamy cały świat, kosmos, nawet brak kosmosu.
Kilonia, brawo dla Kilonii proponujemy, Kilonia.
Dziękujemy, danke schön, herzlich willkommen, dobranoc, do widzenia, dziękujemy, hello, zadzwoń do mnie, 997, w tym kraju za darmo z każdej budki telefonicznej. Proszę Państwa, no, jak to mówią, wszystko co piękne w życiu przemija, ciotka na wczasach ugryzła żmija.
Danke schön, danke schön.
Po całym dniu niesamowitych atrakcji generowanych przez Konia i Skibę na tej wspaniałej scenie z okazji inauguracji działań tamtej pięknej, cudownej instytucji, która wygląda, która mi coraz bardziej przypomina już tak w 10. godzinie imprezy. Przypomina mi, Krzysiu, powiem ci tak, właśnie, statek, ale jaki?
Statek kosmiczny.
Statek kosmiczny Orzeł 1 z kultowego serialu Kosmos 1999, a nasz Jurek Rados, dyrektor, przypomina mi komandora Koeniga, natomiast ty, doktor Barbarę.
Tak, słuchaj, no pani tutaj z Kilonii powiedziała, że ty przypominasz jej Godzillę, także wszystko jest jasne, wszystko się wyrównało w przyrodzie.
Da się z tym żyć.
Pani, już za chwilę wielki finał muzyczny naszej akcji, a potem przypominamy finał filmowy, czyli projekcja kultowej komedii film Rejs Marka Piwowskiego. No ale zanim to nastąpi, no to proszę Państwa, prawdziwa uczta muzyczna, prosto ze stolicy. Przyjechali tutaj łodzią podwodną, metrem przyjechali. Oni, legendarni.
Proszę Państwa, legenda undergroundu tej ziemi od innych droższej. Cudowni, wspaniali, radośni, niesamowici ludzie, którzy także jak my działają w Polskiej Partii Ludzi Debilnych i z lekka zidiociałych. W związku z tym będzie to niezwykła, radosna, emocjonująca sytuacja i...
Są młodzi, zdolni i nikomu niepotrzebni, tak samo jak Konio.
Dokładnie. W związku z tym, ponieważ oni także nie grają z playbacków, to po prostu muszą sobie podłączyć trochę te 200 tysięcy ton gratów, które tutaj beczkowozem przyjechały z Kuala Lumpur.
Przywieźli tak.
Dajcie...
Przywieźli więcej sprzętu niż Rolling Stonesi.
Dokładnie, ale wy możecie ten czas wykorzystać twórczo, zintegrując się na przykład ze swoimi sąsiadami. Możecie pokazać im swój numer buta, nowe tatuaże, swoje aktualne szczepienia. Możecie jakieś elokwentne uwagi wymienić na temat Janusza Korwina-Mikke, jeżeli to w ogóle jest możliwe. W związku z tym my sobie na chwilę ze Skibą...
Konio, a masz jakieś nowe tatuaże?
Słuchaj, wiele na plecach napisałem sobie Ich liebe dich, Herr Kapitan Kloss. Kochani, więc już za moment, już za chwilę cudowna, wspaniała, niesamowita złota młodzież undergroundu, czyli Mitch and Mitch.
Zapraszamy serdecznie. Mitch and Mitch już za chwilę, a potem oczywiście projekcja filmu Rejs. Bądźcie z nami. Gdyńskie Centrum Filmowe, a jutro Festiwal Filmów Fabularnych, oficjalne otwarcie. Dzisiaj oficjalne otwarcie Gdyńskiego Centrum Filmowego, tak więc Gdynia kocha filmy, filmy kochają Gdynię. Cóż, proszę Państwa, dzieje się, dzieje się, wreszcie się dzieje.
Absolutnie. Jesteśmy szczęśliwi.
Konio, czy ty kochasz Gdynię, powiedz?
Słuchaj, kocham ciebie, kocham Gdynię, kocham Parzęczewo, Kartuzy.
Patrz, przyszła kobieta, która ma z tobą dziecko.
Cześć. Słuchaj.
Mówi, że nie płacisz alimentów.
A to dziecko to jest to po prawej, <laughs> rozumiem.
Okej.
Absolutnie.
Alimenty, alimenty, płać alimenty.
Dobrze, zrobię to za 2 lata.
Zobacz, ten człowiek krzyczy do ciebie tato.
Absolutnie. Ale powiedz mi, czy ja wyglądam na Ryszarda Kalisza, człowieku? Ja płacę alimenty. O dziwo, ja płacę. W związku z tym nie rób scen, synu, dobrze?
Słuchaj, nie, powiem ci szczerze, ja nie mam pieniędzy, ale Konio ma, Konio wam da 10 zł na wino, spokojnie.
Posłuchaj.
Zdjęcie.
To, że twoja matka mnie zostawiła i uciekła z Ulrichem von Jungingenem w 1410 pod Grunwaldem, to nie powód, abyś tu przychodził i mnie kompromitował przed Gdynią.
Już, zdjęcie zaraz, to tam, to tam, idziemy robić zdjęcie.
Idź, idź. I już za moment, już za chwilę.
Już za moment, już za chwilę.